Witam was bardzo serdecznie. Chcę was y, zaprosić do serwera SkyEnder, a ze mną jest... Ty, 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 ty.
Siemandero.
BaKs.
A, spadam. Lol.
Administracja.
On super.
Administracja widać, jak się bawi na tym serwerze. No, od z góry chcę was przeprosić za niewstawianie filmików, ale my, no miałem krótką przerwę, bo musiałem sobie wziąć i po, o, poprawiać oceny.
Bo ja mogę. Hehe.
I tak suka z matmy da pałę. A to jeden chuj.
Dobra. E, chodź, idziemy na spawn, co?
Dobra, e, spawn. No czekaj, muszę czekać pięć sekund, no chyba żebyś mi dał szybko opa, a potem go. Nie, dobra.
No nie, czekaj, spawn. No nie działa! No!
Dobra, admin ma zawsze rację. O ja pierdolę, kto się kłóci.
No, co dalej?
E, Zanodusa i inne cheaty, ban I P. Więc proszę uważać, słyszysz BaKs, padale. Ukry <laughs> ukrywaj cenzurę.
Hej.
Pamiętaj, na gildię potrzebujesz itemów, nie, nie wchodzimy w ekran. Na spam, e, za spam grozi ban.
Hej, ja pisałem, hehe.
Nie proś o itemy, nie proś o rangę, nie proś o G M A. Miłej gry. Admin cię widzi. Widzisz mnie? Bo ja cię nie widzę. To tak, bo potrze- y, potrzebne itemy na y, gildię to tak.
Nie, nie widzicie.
trzydzieści dwa diaksy, tak one wyglądają. Zaraz wam pokażę. Tak on wygląda.
Hej, skąd ty masz już diaks?
Mm, Dropnął mi. Tak wygląda diaks. Szta- sztabka żelaza.
Za, zaraz sobie sprawdzę.
Ty, ty, ty. E, e, trzydzieści dwa żelaza. trzydzieści dwa złota. Tak, to, to jest to, z czego się robi normalne y, jabłka. Y, I o tym się. Oraz trzysta hajsu, tylko nie wiem, czemu to jest bedrock. Wytłumaczysz?
No bo nie było nic innego na hajs. Co, co byś tam wsadził na hajs? O, idę sobie po świnki, chodź. Tutaj są świnki, chodź, pokażemy świnki.
Gdzie?
Świnki tutaj, tutaj! Taka dziura e, w ścianie, tutaj, tak, e, tutaj.
Jedzenie, piszę. I tutaj tak.
Patrz, ha. Klik, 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 dawaj, spam, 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 o patrz.
Robi się tak. Spamu, spamujemy. Ej, no to odsuń się. Odsuń się. Ja to będę spamował. On odsuń się.
Lol. No idę!
I tak się właśnie spamuje. Ile haj, ile już jedzenia w żarcie? Aha, dobra, grubo. To ja tu sam.
Dobra, chodź. <laughs>
Ba. Dobra.
Dobra, idziemy teraz.
Eee, tu, tu.
E, po kolei mamy teraz strefa V I P a.
Warp cena. Tak, cena <clears throat> V I P A, S V I P A, a co to jest ostatnie?
No cena potem, chodź, chodź na V I P a.
Mega V I P A. Czyli idziemy warp cena.
Dobra, ale tam jeszcze nie jest reszta zrobiona, reszta nie jest zrobiona. Na razie tylko jest strefa dla V I P.
Dobra, nie, e, warpy na samym końcu.
No.
Mm, tutaj.
Chodź tu na V I P a, chodź na V I P a.
Wiem, wiem, już Wezmę. Tutaj jest V I P.
No gdzie ty jesteś?
Tutaj jest V I P. Ja tam nie mogę wejść, bo jak widać.
No tak.
You don't have permission. O, jaki ból. Lag.
Co? Się stało?
Weszłem. Wszedłem.
No a tam u góry dopiero będzie strefa Mega V I P-a.
Ale... Widzę. Y.
Mega V I P-a i Super V I P-a.
Dobra, co, co tutaj jest?
Co tu jest dalej?
Tutaj jest war wymiana.
Villagersy.
Wyjdź mi stąd.
Nie żadne warp, tylko villagersy.
No, villagers. Otwórz to pedale.
O. Czekaj, kupię sobie. O, dobra, kupiłem sobie. Idziemy dalej. Mm, d, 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 no otwieraj drzwi!
Jaki patafon. Dobra, dalej. Mm, co tutaj jest? To tam jest wyjście na powierzchnię.
Sklep. Sklep.
Czekaj. Tutaj jest tak, a, a tam jest sklep.
O.
Czekaj, bo mnie stary tylko ścina.
Dobra, chodź sobie do...
To jest warp sklep. Piszę sell lewy, buy prawy. Czyli nie, że klikacie cały czas lewym i tak. Czemu tego nie mogę kupić? Czemu tego nie mogę kupić? A tutaj jest hajs. No, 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 no. pięćdziesiąt sześć dolarów mam.
Patrz, patrz, ile ja mam, patrz. Patrz.
No, no nie widzę.
Patrz. To wyjdź stąd. Czekaj, lol.
Odsuń się. Odsuń się. Jaki spa, jaki cheater. Noob report.
Skąd oni mają już diaksy sprzedają albo kupują, nie no.
Właśnie nie wiem.
No kupują po prostu, nie? Lol. Unsubfreże. Unsubfreże.
Dobra, teraz idziemy na warp. Jakie są?
No nie, chodź jeszcze na parkour.
No to... Idziemy.
War parkour, pisz, pisz, war parkour, ale to jest, jest to podczas parkour, hehe.
Warp, A, R, P, O, U. Przepraszam za katar. No, warp parkour.
Chodź tam na dół.
No, no, no i tak, tak, tak właśnie przychodzą profesjonaliści.
Lol.
No.
No, widzę.
Jak?
E, pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Jest, jest, jest sto osiemdziesiąt.
No co? Banana, ba, ba, bananalna.
Czekaj. Ja jestem, to jest poje, pojedyncza. Ty, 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 ty. O, proszę. Ty, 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 ty.
Dobra, chodź. Idziemy dalej. Co tam mamy jeszcze ciekawego? Jakie są warpy? Warp. Nie wiem, o co chodzi w evencie, bo tego nie robiłem.
Dobra. Warp event.
E, C, e, warp cena, warp.
Jedę na warp event.
No nie, tam nie wiem, co tam jest. Chodź na cenę.
Nie.
Lol. Chodź na cenę, powiedziałem.
Warp event. O co tutaj chodzi?
Cho no nie wiem, o co tam chodzi.
What the f... Nie wiem, aha, to będzie, to będzie pierwszy na samym dole?
No weź tam.
Aha, grubo.
Nie wiem, o co chodzi.
Warp. Cena. Ile?
O, co wszystko.
Dobra, tak, Mega V I P kosztuje piętnaście złotych. I tak, Mega V I P ma do dostępu komendy fly, back, repair, head, near. Co to jest znak?
Nie wiem właśnie.
Yy, dostaję diaksową zbroję, nie wiadomo jaką.
Aha, to jest, że jaki gracz jest w pobliżu ciebie i ile kratek.
Yy, jaka zbroja?
No pro cztery chyba tam pisze, nie?
Nie piszę.
Jesteś ty najbliżej, jesteś mnie, to jest ile?
Dostaję diaks i ty i zbroję i miecz cztery dwa.
Yy,
Dostęp do, do strefy Mega V I P i może pisać koloro, kolorowy. Yy, tutaj kod.
Do mnie też można napisać kody jak coś, bo mam też dostęp do konsoli.
No, do BaKsa też. No, Frere ma dostęp do konsoli. Lamus. I tutaj się właśnie opłaca kupować Mega V I P, bo to się dopłaca tylko trzy. dwa, dwa siedemdziesiąt ma się Mega V I P i ma się więcej komend wszystko. A tak, teraz tak. Repair V I P dostaje za siedem złotych. Repair i hack. Grubo. No i takie rzeczy. Widzicie, to się przyjrzyjcie. YouTuber. Chcesz mieć rangę YouTuber? E, musisz nakręcić reklamę serwera. Film musi mieć ponad... E, e, musi być dwieście wyświetleń. Jeżeli masz tyle, pisz, e, pisz do adma. E, BaKs pisze do ciebie, bo mam filmik e, czterysta osiemdziesiąt wyświetleń już jest, więc proszę dwa youtubery. <laughs>
Yy, jak to zobaczę na własne oczy, to dostaniesz.
Nie.
Żartowałem!
Ty nie masz oczu.
Uuu, superze!
Ty nie masz oczu, frajerze. War. War.
Jak nie mam oczu?
War. What?
No nie, escape to tam nic nie ma, bo tam jest kupa.
War. S K. Ale wszystko trzeba pokazać, nie denerwuj mnie.
No ale tu nic nie ma, szajbaza, że jesteśmy tu u góry.
No, czekaj.
Na, na górach jesteśmy. Lol. Escape jak chcesz, to możesz się ten...
O. O to. Co jeszcze?
Jak chcesz escape, to sobie możesz poskakać po lodzie.
To co jeszcze? Co jeszcze ważniejszego?
Yy, nie wiem, możemy...
Tak, administracja BaKs P L Ender.
Co ty się mnie pytasz?
BaKs.
Gdzie to pisze? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie, ja mówię.
Aha.
No, youtuberem jest.
Lol, unsub frajerze.
Zamknij twarz.
Patrz, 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 to, patrz tą owcę, patrz tą owcę, patrz, patrz.
Ehm, gdzie?
Chodź tu, chodź. Chodź tutaj, o, patrz.
No, widzę cię.
Patrz, patrz, patrz.
Czekaj. Czekaj. No nie gwałć jej. Potrafię.
Ciii, ciii.
Ty, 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 ty.
No gdzie uciekasz?
Patrz, patrz ją, widziałeś to? Widziałeś to?
Ej, ej, czy ty ją liżesz? Pytanie roku.
Nie, patrz.
Ej, aha, i, wy, i stary będzie tytuł, czy ty ją liżesz?
Nie, mnie liże, ona mi anal liże.
<laughs> No. I tutaj widać pierwszego gracza, pierwszego gracza, proszę państwa, widać pierwszego gracza.
<laughs> Patrz, o.
Za sumo jeden. Za sumo? Cip. <laughs>
No, T P K R M I I R M T L O L sub. <laughs> Ej, słownictwo, Kermit.
Teraz się tepaj.
Słownictwo.
Jakie? Ja słowo.
No jakie?
No polskie.
Regula... Regulamin też się tyczy. Creeper! Patrz, o.
Ale aha, jeszcze, jeszcze, ej, będzie tutaj to, że pod...
Patrz, patrz.
Ej, czemu tu jest bedrock?
No nie wiem, co ty się mnie pytasz. Był chyba bedrock. Trololololololo.
Eee, tego nie ma. Teraz się patrzymy, jak BaKs niszczy.
Czego nie ma?
To co...
Ja nie niszczę, ja niszczę, ja naprawiam mapę. Lol. Lol, unsub, lol.
No dobra, to to by było na tyle.
Lol, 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 lol.
No to chodź, idziemy się pożegnać, chodź.
Co tam jeszcze? Gdzie? Na górę?
Na Mount Everest.
Czy gdzie?
Na Mount Everest. O, tutaj, o tutaj jest jakiś niższy stopień, idziemy na niższy, bo ja nie, ja nie chcę się przeziębić.
Chodź. Nie.
Tutaj.
Nie, idziemy, idziemy na górę. Nie, tu nie idę. To jest jakieś zewnętrzne ubóstwo. Dobra, pierwszy.
Nie, jest i głupi. Dobra, więc to było na tyle. O!
LOL.
Fail.
Au. E.
No to było na tyle, więc dzięki, cześć, narka.
E, e, e.